Danganronpa.
Seria Danganronpa to dwa oblicza, zupełnie jak jej maskotka w postaci Monokumy. Z jednej strony to franczyza, która jako gra przebiła się do tak ścisłego mainstreamu i jest wśród dwudziestu najbardziej rozpoznawalnych visual novel na zachodzie na pewno. Dodatkowo postać uświetniająca swoją obecnością gry z serii w postaci Junko stała się jakimś socjalnym hitem i zapisała się tam nawet w jakiś sposób w gamerskiej księdze rekordów Guinnessa. Z drugiej jednak strony marka nigdy nie była na tyle silna, żeby wyjść z niszy ludzi, którzy po gry, a tym bardziej visual novel, na co dzień nie sięgają. Danganronpa swój jedyny boom zaliczyła w tym dwa tysiące trzynastym roku przy okazji bajki, a kolejne dwa sezony, które nie adaptowały materiału growego, a jedynie były zapychaczem do znacznie większej i rozciągniętej przez te wszystkie gry fabuły, nie podbiły serc odbiorców, bo były raczej skierowane do widza świadomego, który ograł gry i chciał sobie po prostu poszerzyć wydarzenia w tym świecie. Po wielkim sukcesie, jakim była pierwsza bajka, zabrakło wykonania jakiegokolwiek kroku, aby wciągnąć w uniwersum kolejnych widzów. A to wielka szkoda, bo marka wzięta z sercem na dłoni i adaptacją, która dorównywałaby poziomem swojej popularności, mogłaby mocno namieszać wśród skostniałych ram gatunkowych, które tak mocno zacementowały się wśród kolejnych sezonowych pozycji. Bo tak jak wspominałem przy Lordzie El-Melloim, tak i tu mamy do czynienia przecież z tym jakże niekochanym w naszym mediu kryminałem, oczywiście okraszonym Battle Royale czy grą w zabijaniem, ale dalej przede wszystkim kryminałem opartym o rozwiązywanie zagadek, pełnym kreatywnie pisanych morderstw, które w sposób naturalny wodzą gracza czy widza za nos. W tym gatunku leży też niesamowicie dużo pułapek, które praktycznie nie da się nie wpaść i o tym też będzie chociaż minimalnie ten materiał. A to postacie mają papierowe charaktery, które aby nie wchodzić w drogę pisanej historii czy intrygi, muszą być jak najbardziej wyblakłe i nie trzymające się w ogóle kupy. Z kolei jeżeli są za dobrze napisane, to musi cierpieć na wszystkim pisarstwo spraw i morderstw, bo za dużo składowych w samych postaciach może nieźle zamieszać przy okazji motywów i relacji między bohaterami. Dodatkowo praktycznie każdy autor daje się wciągnąć we wspaniałą wizję nadgonienia każdego błędu, każdej gafy, czy każdej nudnej części dochodzenia dużym i nieoczekiwanym twistem fabularnym. Jedni je lubią, inni akceptują, ale tylko jeżeli możliwe było ich rozkminienie dzięki poszlakom czy dedukcji, a finalnie jest taka grupa, która uważa to za leniwy sposób pisania i nie powinien mieć w ogóle miejsca. A to pułapki, które przychodzą na pierwszą myśl patrząc na samą Danganronpę, która w żadnym medium wybitna nigdy nie była, jednak starała się walczyć z tymi problemami choćby kilkoma wyrazistymi charakterami na grę. Potem do tego zestawu dodawało się już gorzej pisanych bohaterów, jednak takich z na przykład fajnym designem czy innym gimmickiem, który czynił ich wyjątkowymi, a na koniec dosypywało się postacie nijakie, tworząc miks, który tworzył iluzję interesującą na tyle, żeby odbiorca mógł zawiesić niewiarę na poziomie, który pozwolił mu się no, po prostu dobrze bawić. Dzięki temu z pojedynczymi bohaterami odbiorca mógł się zżyć i kilku kibicować, a to wystarczające, aby stworzyć jakąkolwiek więź emocjonalną, która okazuje się całkiem przydatna w grze opartej na zabijaniu bohaterów. A do tego w teorii morderstwa są napisane podręcznikowo, czyli dobrze współgrają z oczekiwaniami widowni, bo jednym z najlepszych imersyjnych zabiegów wszak jest doprowadzić do sytuacji, w której odbiorca już wszystko sobie poukładał, wie kto zabił, jaki miał motyw i jak to zrobił, po czym wszystkie te domysły zostają obalone w połowie długiego, bo często trwającego grubo ponad godzinę lekcyjną procesu. I w grach się to sprawdza, jednak w animowanych Danganronpach coś poszło nie tak. Przede wszystkim przez kazus czasu antenowego adaptacji, bo zamknięcie gry na trzydzieści godzin, która sama w sobie jest mocno skoncentrowana i poupychana po brzegi, jest niemożliwe w jednosezonowym anime, co pokazało chociażby Zaregoto, które jedną sprawę musiało prowadzić przez osiem odcinków, aby wszystko skończyło się satysfakcjonująco i stanowiło zamkniętą całość. W bajkach z Monokumą wszystko musi być szybkie, wiele dialogów musi wylecieć do kosza, postacie tracą głębię, a do tego główna oś fabularna zaczyna rywalizować o czas antenowy z kolejnymi sprawami, no i weź tu to wszystko ze sobą pogódź. I w tym miejscu warto sobie zadać pytanie, czy mająca dwadzieścia cztery odcinki Danganronpa z miejsca byłaby bardzo dobrą bajką. Oczywiście, że nie, bo grom też wiele brakuje, aby można było porównać je do tego poziomu, jednak na pewno byłaby dobrą bajką kryminalną i świetnym battle royalem, który mimo tego, że przeżył swój wielki boom, nie spłodził żadnej sensownej serii w tym nurcie. A nawet pomimo tego wszystkiego, to ludzie, którzy poświęcili swój czas tak dużej marce w wersji animowanej, powinni dostać szansę na poznanie historii, która zostaje zwieńczona w tej grze V trzy, co przez pryzmat branży jest już praktycznie niemożliwe, bo jaki miałoby sens zrobić reklamówkę, która w trzynastoodcinkowej formie i tak byłaby bezsensowna i bardziej ubiłaby jakiekolwiek oczekiwania, aniżeli byłaby wartościowym produktem, tym bardziej reklamować już skończoną grę, no po co? I przy okazji zostawię tutaj swoje przemyślenia na temat wspomnianej V trzy, której ukończenie zmobilizowało mnie do tego wypluwania myśli na temat tej już, jak wspomniałem, zamkniętej prawdopodobnie marki. Danganronpy jako gry mają dla mnie kluczowy problem, jakim są te minigierki w trakcie rozpraw, ale tak jak tutaj ten gimmick próbujący zrobić z visual noveli bardziej grę nie działa, tak podobne mechaniki wpychane są praktycznie do każdej gry Spike w Chunksoftu, przez co aż odechciewa się grać, dostając ten miszmasz doświadczeń. Naprawdę te złudne, zręcznościowe sekwencje mocno wybijają z imersji i stanowią drzazgę w palcu dla każdego gracza, który z tyłu głowy ma to, że gdyby lata temu ktoś zamiast sił przerobowych na takie bajery włożył swój czas w zrobienie gry choćby trochę nieliniowej, albo takiej, w której faktycznie, a nie iluzorycznie możemy podejmować jakieś decyzje, to dzisiaj dużo bardziej I lepiej odbieraną marką byłaby ta cała Danganronpa. Bo poza tym V trzy to naprawdę niezła visual novel z plejadą barwnych i nieźle oddesignowanych postaci, do których łatwo się przekonać i które łatwo polubić. To też bardzo dobrze napisane sprawy morderstw, które choć często wywracają logikę na lewą stronę, to są po prostu zabawne do oglądania i rozwiązywania. Do tego gra stanowi świetne zwieńczenie cyklu, oddając mu swoisty hołd i dyskutując sobie tu i ówdzie na temat całego medium, nie tylko growego, ale też rozrywkowego jako takiego. Dodatkowo mocno bawiąc się znaną formułą i motywacjami postaci dwóch poprzednich gier z cyklu. A plot twisty, o których wcześniej wspominałem, nie zaznaczając, że jestem w tej pierwszej grupie, która lubi te wyciągnięte totalnie od czapy i rzucające nowe światło na wydarzenia, są tutaj właśnie takie i potrafią mocno zaskoczyć, ale też wzbudzić jakiś tam szacunek do strony pisarskiej gry. Bo tak kończąc, gierka to wcale dobra nie jest, bo wszystko, co w niej najbardziej kuleje, ma związek z gameplayem. Jednak jako doświadczenie podawane w formie visual noveli jest zdecydowanie warte waszego czasu. Zupełnie inaczej niż te wszystkie bajki i jeżeli obejrzeliście na swoje szczęście czy nieszczęście tę pierwszą wydaną sześć lat temu, to w sumie w przypadku niedosytów kryminalnych historyjek w mangowo-bajkowym stylu warto sięgnąć po gry i zamknąć sobie tę jakże intensywną, jednak zdecydowanie niezbyt górnolotną historyjkę i po prostu dać jej szansę i zapomnieć, że adaptacje bajkowe istniały, bo nie były tego warte. Ale czego warte? Też wiele nie zostało stracone zdecydowanie. To byłem ja, Lesiu, dziękuję, dobranoc.